Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu. Mamy sobotę. Eee, dużo mam Wam do powiedzenia, ale teraz nie zdążę za wiele, bo jadę właśnie na małe zakupy, mm, ponieważ dzisiaj idę na urodziny do znajomego, e, no i coś tam wypadałoby kupić w prezencie, w związku z tym właśnie przyjechałam. E, przyjechałam tutaj sobie w Krakowie pod e, dawny Tesco, ponieważ tam w środku jest, e, są sklepy i mam nadzieję, że tam uda mi się coś kupić, bo pomysł jakiś mam. A jak nie, no to pojedziemy z Michałem do galerii. Także tak to. Więc idę na razie i zobaczę, co tam uda mi się zapolować. Jestem już, kochani, w domu. E, kupiłam prezent. E, kupiłam bardzo ładne w Home and You miseczki. Mm, takie miseczki, wiecie, na sałatkę, na coś takiego. Bardzo fajne. E, na sałatkę, czy jakieś takie rzeczy, wiecie. E, czy jakieś takie rzeczy, e, jakaś takie, jakieś takie potrawki, które może niekoniecznie na zupę, ale na coś takiego typu leczo, bigos, coś takiego, no to takie myślę, że fajne. Także mi się podobają, mm, są czarne i mają złote, mm, takie złote wzorki jakby w środku, ale te wzorki są jakby tak w środku, że wychodzi na to, że one są tak jakby mm, nie narysowane, nie, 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 jakby nie, mm, nie narysowane na tym czarnym, tylko jakby tak w środku wewnątrz. Tak przynajmniej to Michał opisał. Ładne. Yy, I tak, i kupiłam do tego kubek, też taki czarny, w, też takie złote, złote oblamówki. No, no i myślę, że to będzie fajna sprawa. Fajny prezent. Yy, no, to tak, przyszłam do domu, yy, zabieram się teraz za robienie yy, kremu z pomidorów, bo to dzisiaj na obiad wymyśliłam. Nie chce mi się nic więcej kombinować, więc będzie krem z pomidorów yy, z makaronem chyba. No i to tyle. I to będzie to. I w zasadzie wiecie co, jestem dzisiaj, yy, mam, mam dzisiaj taki sobie dzień, w sensie, no mam nadzieję, że on się rozkręci i będzie fajny, ale na razie to mam taki średni ten dzień, ponieważ rano jak wstałam, to wstałam z migreną, mm, więc ta migrena mi już praktycznie minęła teraz, bo jestem już po tabletce. Jest lepiej, ale wiecie, jak się jest po, po migrenie i po tabletce, to się ma, to się jest takim, No właśnie, takim, takim trochę, yy, że mi trudno <laughs> zebrać myśli. O, coś takiego. No. Także tak się dzisiaj czuję. Yy, co jeszcze chcę Wam powiedzieć? No to to, że mm, byłam wczoraj na rezonansie magnetycznym z kontrastem piersi. E, I chcę Wam powiedzieć, że yy, bardzo mnie tam wymęczyli. Bardzo mnie tam wymęczyli. Ponieważ miałam na wpół do czwartej, pięć godzin wcześniej nie wolno jeść, więc już od jedenastej nie jadłam. Zostałam wzięta do środka, do, yy, już tam do, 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 no niby na badanie, od chyba szesnastej coś piętnaście, chyba coś takiego. Mm. Weszłam tam i okazało się, wyobraźcie sobie, że tam, no, zobaczyli tą ankietę, którą wypełniłam, no i stwierdzili, że skoro ja mam śruby w barku, to oni muszą zawołać lekarza, który by podpisał im zgodę, że, że można mi wykonać badanie rezonansu. Śruby są tytanowe, więc jakby to nic nie wnosi. Natomiast yy, niestety, yy, kiedy nie mam zaświadczenia, że to są, wiecie, że jest taka sytuacja, no to robią z tego problem po prostu. Już mam tak któryś raz z kolei, tylko mi to zaświadczenie trudno jest wymyślić, e, trudno jest załatwić, bo ja miałam tą operację ileś lat temu w Poznaniu i nie mam karty ze szpitala, nie wiem dlaczego coś się stało z tą kartą, zginęła mi gdzieś, nie wiem gdzie ona jest. I finał jest taki, że ja nie mam tego zaświadczenia, ale już mnie teraz pani pocieszyła, że za każdym następnym razem po prostu, żebym przynosiła wynik yy, rezonansu, który już był robiony, bo wtedy oni na tej podstawie mogą zrobić mi kolejny. Także taka sytuacja. Więc czekałam, słuchajcie, ile? No chyba z godzinę na tego lekarza tam w środku. Już rozebrana, yy, w tym takim ubranku ichniejszym, yy, z wenflonem. Siedziałam sobie i czekałam, aż łaskawie pan doktor przyjdzie, podejdzie tam i napisze pozwolenie, że mogę. No, więc za jakąś godzinę od tego czasu przyszedł, napisał pozwolenie, że mogę i chyba, w, nie wiem, wyjechałam stamtąd koło szóstej? No, jakoś chyba te, coś takiego, albo nawet później, więc tyle mi tam zeszło. Mm, także byłam, słuchajcie, około siedem godzin bez jedzenia? Coś takiego. Byłam tak głodna, już się tak źle czułam, słuchajcie, ja mam w ogóle bardzo duży problem z tym, żeby nie jeść.
Ja jestem tak nauczona, mój organizm tak sobie nie radzi z głodem, że to się w głowie nie mieści. Jestem po prostu nauczona, że mniej więcej co trzy cztery godziny zjadam i jak nie jem, to jest po prostu dramat. Ja się tak źle czułam, jak przyjechałam, że po prostu po, y, umyłam się, zjadłam, umyłam, odwrotnie, najpierw zjadłam, <laughs> potem się umyłam, popiłam, popiłam, potem trzeba wypłuki-, wypłukiwać ten środek kontrastujący. E, więc, o, przepraszam Was, ale po prostu, no właśnie to jest ta reakcja na leki. Zjadłam, mm, umyłam się, rozebrałam sobie łóżko i poszłam spać. I cały wieczór wczoraj przespałam, tak y, budząc się co jakąś chwilę, ale po prostu y, spałam. A dziś rano obudziłam się z migreną. Wczoraj przy tym głodzie bolała mnie głowa, ale nie był to ból migrenowy, tylko taki po prostu ból głowy. No, a rano się obudziłam z migreną. Także walczyłam z migreną, powalczyłam trochę, przeszło mi tak w miarę i pojechaliśmy, pojechaliśmy z Michałem wtedy do tego sklepu po ten prezent. No, także dzisiaj wybieram się, plan jest taki, że teraz robię zupę, jem zupę, potem wybieram się do... Yy, no, więc tak to słuchajcie, więc yy, i potem pojadę już do tego mojego znajomego, bo yy, obiecałam, że mu tam pomogę troszkę. Nie idziesz tutaj do mnie, tak, ty tutaj idziesz do mnie, no już pokażę wam mojego piesia, powiedzę dzień dobry, cześć. Hmm. Jestem taki zarośniętym, jestem takim zarośniętym chłopczykiem, że to się w głowie nie mieści. Umówiliśmy się już do fryzjera, ale dopiero za dwa tygodnie, za półtora, więc niestety musimy czekać. Aha, no właśnie, i co najważniejsze. Zrobili mi ten rezonans i wyobraźcie sobie, że jak już tam tak się wysiedziałam, wysiedziałam, wychodzę, a mój mąż mówi tak, czekał na mnie na korytarzu, mówi tak, wiesz co? Okazało się, że wypatrzyła mnie tutaj taka pani, mm, mama naszego ucznia ze szkoły. I podeszła i powiedziała, że ona w związku z tym, że tam nas zna, no to no zna, no wiecie, zna, właściwie to nas nie zna, nie? Tylko wie, że uczyliśmy, bo już nawet nie, już nie teraz, yy, skończyliśmy w połowie semestru, yy, w połowie roku uczyć jej yy, syna. Yy, to powiedziała tak, że nas zna i ona tak załatwi, żebyśmy nie musieli jeździć drugi raz tutaj po wynik, to ona tak załatwi, że będzie wynik od razu opisany. No, no wiecie, no to ja w szoku po prostu totalnym, bo jak tam pytałam, to mi powiedziała pani, że i to jest, to, to, to też byłam w szoku, bo generalnie mówią wszyscy, że czeka się na takie wyniki za dwa trzy tygodnie na opis. A tam mi powiedziała pani, jak tam mi robiła to badanie, przed badaniem, że nie, że tak koło wtorku to już będzie wynik. No to się ucieszyłam bardzo, a jak wyszłam na korytarz, to się okazało, że nie koło wtorku, tylko że już będę miała. Także poczekałam chwilę i wynik już mam. Że wyniki już mam i słuchajcie, i powiem Wam tak, no w lewej piersi jest wszystko dobrze, w sensie z BI-RADS dwa, tam jest wszystko ok. Natomiast w prawej, no, no coś tam jest, no jakieś sześć milimetrów. Jest napisane co prawda, że to jest niezłośliwe, że to jest zmiana łagodna, no ale jest, no, jest coś tam, mm, jest BI-RADS trzy, więc to wiadomo, że ten BI-RADS trzy tam powoduje, że jest takie minimalne ryzyko, że on się uzłośliwi.
No cieszę się, no bo cóż mam powiedzieć, no słuchajcie, no ja bym wolała, żeby nic tam nie było, tak? No ale oczywiście, że jak już z dwojga złego, to lepiej, żeby, lepiej, że jest tak, aniżeli, że jest coś złośliwego, więc no póki co jest tak, natomiast no zobaczymy, czy w przypadku mojej historii, tego, że miałam raka, no nie okaże się, że trzeba jednak to wyciąć, nie? Że coś trzeba jednak z tym zrobić. Więc no zobaczymy. Na razie póki co, yy, póki co zapiszę się do onkologa i zobaczymy. Możliwe jest na przykład, że oni zrobią U S G i zobaczą, czy pod U S G da się to wyciąć pod, pod, pod yy, tą, wiecie, mamotomiczną biopsją. Także zobaczymy. No ale no nie wiem, no chyba że każą mi to po prostu zostawić i obserwować. Nie wiem, nie mam pojęcia, no. Cieszę się, że nie ma nic złośliwego, natomiast no, no coś tam jest, no, no i tak. Także taka sytuacja. Tyle Wam mogę powiedzieć, czyli czy jest dobrze? No jest w miarę dobrze, no. No raczej nie ma co narzekać, bo mogłoby być gorzej. No. <laughs> Także tak. Dobra, idę robić zupę.
No i proszę bardzo, zupa się robi, praktycznie jeszcze chwila i będzie gotowa. Tu gotuje mi się makaron orkiszowy. No także generalnie sprawa prawie będzie zaraz zakończona i pójdę myć sobie głowę.
Stoję, słuchajcie, przed lust-, przed nie lustrem, tylko przed szafą i myślę, którą sukienkę ubrać na to wyjście. No i tak, krótki rękaw, no niby jest ciepło, czy to już tak, aby na krótki rękaw. Mam taką sukieneczkę, słuchajcie, ja wam jej chyba nie pokazywałam. To jest różowa, to tą znacie, ale, gdzie Michał? Mam taką ładną niebieską. Bardzo jest fajna ta sukieneczka. Kupiłam ją sobie w Mohito kiedyś tam. Jest bardzo fajna, bo ma, jest, ma taki tutaj paseczek z przodu. O, tutaj. Nie wiem, czy wy to widzicie. I jest taka naprawdę, no taka zwiewna, ładna. Lubię ją bardzo. Jest wyg-, jest, i do tego jest też w ogóle bardzo wygodna. Więc albo tą biało-czarną, tą w kropeczki. Nie, chyba tej to nie. Chyba najbardziej to by mi jakoś ta pasowała, albo ta różowa ewentualnie jeszcze mogłaby być też ta. Więc albo różowa, albo niebieska. Któraś z tych. Ubiorę zaraz, o, wiesz jak mi spadł, ubiorę zaraz i się zastanowię, znaczy w sensie i, i pomyślę, w której, mi, w której się czuję najlepiej na, na teraz, bo ja tak mam, nie wiem, czy wy też tak macie, że jak się ubieracie w coś, to coś wam pasuje yy, na dziś, ale na przykład już jutro ta sama rzecz wam już nie pasuje. Tak, także zaraz zobaczę. No i tak, słuchajcie, wygląda moja sukieneczka. Jest bardzo fajna, jest bardzo zwiewna, ja ją naprawdę bardzo lubię i dobrze się w niej czuję. Eee, nie wiem, jest jakaś taka kobieca dla mnie.
Więc mam nadzieję, że dobrze Wam pokazuję i że widzicie. Naprawdę jest świetna. Wzięłam sobie do tego, no buty jasne oczywiście, takie beżowe, ale wzięłam sobie do tego też kurtkę taką, no taką kurtką, żakiet właściwie taką skórzaną, na później jak będzie chłodno, jasna torebka. No, także tak wygląda. Włoski sobie rozpuściłam, umyte, takie najbardziej lubię w sumie. Mam, one są teraz takie najbardziej, jakie ja najbardziej lubię. Są puszyste, ale nie aż tak strasznie, to znaczy nie puszą się tak bardzo, są proste, fajne. No lubię naprawdę, ekstra. Także tak to wygląda, więc słuchajcie, zbieram się. Aha, jeszcze Wam, słuchajcie, pokażę ten. Właśnie, jak już tu jesteśmy, to ja Wam tu zaraz pokażę tą miseczkę, bo, yy, bo, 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 bo obiecałam, że pokażę. Znaczy w sensie, no mówiłam o tych miseczkach, więc bez sensu. Miseczka wygląda tak. Zobaczcie sobie. Taka jest. No, nie wiem jak to widzicie. O, w ten sposób. No tam są te karteczki do oderwania oczywiście. Natomiast no, fajny ma kształt, nie jest jakaś ciężka bardzo. Taka na sałateczkę, moim zdaniem ekstra. Także takich mam sześć. Kubek. Kubek jest po prostu taki zwyczajny niby, ale też ma jakieś takie chyba te, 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 te złote, co tam Michał mówi, że są też na misce takie. No nie jest to identyczne, ale podobne. W sumie zbliżone, także chowam. Tu mam, mam ten, y, torebkę. Proszę bardzo. Więc tak. I tu jeszcze jakieś tam słodkości, żeby było pysznie. I zbieram się.
Patrzcie, słuchajcie, gdzie ja sobie siedzę. Przyjechałam do, mojego, do tego mojego znajomego i słuchajcie, popatrzcie, co tu jest. Takie fajne jajo na balkonie. I mogę się tak obracać na nim. Jest superowe i tak się bujać. Ale normalnie, kurczę, co za relaks. Powiem Wam, że chciałabym mieć takie jajo u siebie na balkonie, tylko u mnie na balkonie to jest niemożliwe, bo to jednak potrzebuje dość dużo, mm, przez to, że o tutaj jest też takie, no to jest dosyć szerokie. To wisi na takim tym, że to jest dosyć szeroko, więc niestety u mnie na balkonie by to nie zdało. Absolutnie by się nie, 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 nie było takiej możliwości, bo nawet gdyby kupić węższe, no to bym się nie mogła bujać, tylko musiałabym pewnie na sztywno na tym siedzieć, to bez sensu. A to, ma, to jest właśnie fajne, że sobie można tak, o, tak się można bujać, ale super. No i jest takie po prostu tutaj mięciutkie, jest taka poducha tutaj fajna. No super jest, naprawdę. Bardzo tu dobrze się odpoczywa. Także przyjechałam, nie ma jeszcze pozostałych, więc sobie mogę tu troszkę tak posiedzieć, poodpoczywać. Jest mi dobrze.
Także fajnie, pogoda jest fajna i można być w sukience samej na balkonie. Nie jest zimno. Naprawdę, no czadowo, powiem Wam, że super, mega fajnie. Chcę Wam jeszcze pokazać tutaj, słuchajcie, jaką fajną ma moskitierę. Ja bym taką chciała bardzo mieć w domu, ale też nie wiem, czy to u mnie się uda. Otwierają się takie po prostu drzwi. O, super. Elegancko. I naprawdę szczelne to jest, mega. O. Więc po prostu są takie drzwi. Tutaj aż szczelne do samego dołu. Świetne to jest. Tylko że u mnie jest taki problem, że u mnie jakby to tak otwie- otwierać, tylko u mnie musiałoby się w prawo, otwier- w lewo otwierać. No to u mnie są rowery, no i tutaj nie dałoby się tak też w całości ich otwierać. Ale może to nie byłoby takie głupie, kurczę. No bardzo fajne są te drzwi, podobają mi się. Super. Ekstra. No. Fajne, fajne, fajne. I są szczelne. I żadne dziadostwo tędy nie, nie przeleci. Żadne. No, tylko musiałabym jeszcze mieć takie, żeby tutaj na dole było coś dla pieska, nie? Żeby on sobie mógł na przykład też coś odchylić i tutaj wyjść, nie? To tak by musiało być, no bo tak to on tu nie otworzy. Nie ma opcji. No, ale fajne. Bardzo mi się podobają. Kochani moi, ja jestem na imprezie, siedzimy sobie, ale będę już kończyć tego vloga, bo no w zasadzie nie, nie mam już tak jak za bardzo nagrywać, więc tutaj przyszłam do Was, żeby Wam dograć końcówkę. Jest bardzo sympatycznie, siedzimy, rozmawiamy, coś tam sobie jemy, także jest bardzo, bardzo fajnie. Jest naprawdę spoko. I co Wam chcę powiedzieć? No chcę Wam powiedzieć też jeszcze to, bo tak miałam wcześniej powiedzieć, ale się w sumie nie odezwałam, że remoncik mój idzie w gabinecie, bardzo fajnie. Jest, idzie do przodu, już minęło cztery dni tego remontu. Już tam się pojawiło, pojawiły nowe rzeczy, w sensie już tam tak toaleta powoli powstaje. W poniedziałek ma przyjść hydraulik, więc już będzie tam, wiecie, bardziej to tak wszystko ogarnięte. No, firma twierdzi, że do końca <laughs> tygodnia prawdopodobnie ten remont się skończy, ale ja coś w to nie wierzę. Mi się wydaje, że to tam przygody są różne jakieś hydrauliczne, że tak powiem, bo miał być jakiś jeden hydraulik, yy, okazało się, że coś tam nie mógł, później miał być drugi, ten drugi miał wypadek yy, wczoraj, nic mu się na szczęście nie stało, ale auto ma strzaskane i nie będzie mógł przyjechać. No i jest teraz trzeci, który ma być w poniedziałek, także no tam się dużo <laughs> różnych rzeczy dzieje, ale idzie wszystko do przodu, także fajnie, bardzo fajnie, bardzo się cieszę.
Już nie mogę się doczekać. Różne rzeczy mi poprzychodziły, takie, które zamawialiśmy w internecie, ale miałam też przygodę fotelową, mianowicie miały przyjść fotele, zostało źle napisany kod, więc fotele wróciły z powrotem do sklepu, zostały wysłane drugi raz i miały być wczoraj i <laughs> dalej ich nie ma. I mam nadzieję, że już w poniedziałek przyjdą, no bo już wychodzi na to, jak patrzę na przesyłkę, że są już w, jakby na miejscu, tylko muszą zostać jeszcze dostarczone. Nie wiem w sumie, dlaczego nie zostały dostarczone wczoraj, może mieli jakoś za dużo czy coś. No ale no prawdopodobnie będą dostarczone w poniedziałek, także już mam nadzieję, że będzie dobrze. I mam nadzieję, że to takie jak chciałam, bo chciałam koniecznie welurowe, więc mam nadzieję, że mi się uda. No, także wszystko naprawdę już idzie fajnie, już idzie do przodu, yy, więc no super, super. I chciałam też jeszcze yy, złożyć najserdeczniejsze życzenia urodzinowe mojemu tatusiowi, bo wiem, że mnie ogląda. Tatuś, składam Ci najserdeczniejsze życzenia, mimo że już składałam tak w ogóle, ale yy, bo już yy, wcześniej tam obchodziliśmy, bo tata ma tak, widzieliśmy się pomiędzy urodzinami a imieninami yy, na święta, więc już składałam życzenia, ale tutaj jeszcze też tak oficjalnie składam. Mm, wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrówka życzę, radości, miłości i spełnienia marzeń. No i to tak na koniec, bo wiem, że będzie mnie oglądał, także <laughs> pozdrawiam tata. Yy, no, więc dobra, więc słuchajcie, więc ja już będę kończyć, idę sobie tam z powrotem. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!